Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus przybył do miasta samarytańskiego zwanego Sychar, w pobliżu pola, które dał Jakub synowi swemu Józefowi. Było tam źródło Jakuba. Jezus, zmęczony drogą, siedział sobie przy źródle. Było to około 6. godziny. Wówczas nadeszła kobieta z Samarii, aby zaczerpnąć wody. Jezus rzekł do niej: daj mi pić. Jego uczniowie bowiem udali się przedtem do miasta, by zakupić żywności. Na to rzekła do niego Samarytanka: jakżeż ty, będąc Żydem, prosisz mnie, Samarytankę, bym ci dała się napić? Żydzi bowiem i Samarytanie unikają się nawzajem. Jezus odpowiedział jej na to: o, gdybyś znała dar Boży i wiedziała, kim jest ten, kto ci mówi, daj mi się napić, to poprosiłabyś go, a dałby ci wody żywej. Powiedziała do niego kobieta: Panie, nie masz czerpaka, a studnia jest głęboka. Skądże więc weźmiesz wody żywej? Czy ty jesteś większy od ojca naszego Jakuba, który dał nam tę studnię i on sam z niej pił, i jego synowie, i jego bydło? W odpowiedzi na to rzekł do niej Jezus: każdy, kto pije tę wodę, znów będzie pragnął. Kto zaś będzie pił wodę, którą ja mu dam, nie będzie pragnął na wieki, lecz woda, którą ja mu dam, stanie się w nim źródłem tryskającym ku życiu wiecznemu. Rzekła do niego kobieta: Panie, daj mi tej wody, abym już nie pragnęła i nie przychodziła tu czerpać.
Widzę, że jesteś prorokiem. Ojcowie nasi oddawali cześć Bogu na tej górze, a wy mówicie, że w Jerozolimie jest miejsce, gdzie należy czcić Boga. Odpowiedział jej Jezus: Wierz mi, kobieto, że nadchodzi godzina, kiedy ani na tej górze, ani w Jerozolimie nie będziecie czcili Ojca. Wy czcicie to, czego nie znacie. My czcimy to, co znamy, ponieważ zbawienie bierze początek od Żydów. Nadchodzi jednak godzina, nawet już jest, kiedy to prawdziwi czciciele będą oddawać cześć Ojcu w duchu i prawdzie. A takich to czcicieli szuka Ojciec. Bóg jest duchem. Trzeba więc, by czciciele Jego oddawali Mu cześć w duchu i prawdzie. Rzekła do niego kobieta: Wiem, że przyjdzie Mesjasz, zwany Chrystusem, a kiedy On przyjdzie, objawi nam wszystko. Powiedział do niej Jezus: Jestem nim ja, który z tobą mówię. Wielu Samarytan z owego miasta zaczęło w niego wierzyć dzięki słowu kobiety. Kiedy więc Samarytanie przybyli do niego, prosili go, aby u nich został. Pozostał tam zatem 2 dni i o wiele więcej ich uwierzyło dzięki jego słowu. A do tej kobiety mówili: Wierzymy już nie dzięki twemu opowiadaniu, usłyszeliśmy bowiem na własne uszy i wiemy, że On prawdziwie jest Zbawicielem świata. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
W dzisiejszej liturgii jesteśmy świadkami dialogu bardzo głębokiego i nieoczywistego między Jezusem i Samarytanką. Warto do tego tekstu sięgnąć. U świętego Jana wszystko jest symboliczne, każde słowo, każdy gest. Warto na tych stronach, na tym czwartym rozdziale się zatrzymać i rozpoznać w nim siebie.
To spotkanie nie mogło się udać. To spotkanie nie miało prawa się udać. On był Żydem, ona Samarytanką. Żydzi i Samarytanie żywili nieukrywaną nienawiść do siebie od 8 wieków. Nie siedzieli przy tym samym stole, nie pili z tych samych naczyń, nie rozmawiali ze sobą. Żyd, jeśli chciał przejść przez Samarię, robił to wzdłuż Jordanu albo wzdłuż brzegu Morza Śródziemnego, aby tylko nie wyjść na tą ziemię. To spotkanie nie miało prawa się udać. Ale Jezus wchodzi w tą ziemię, bo On ma w sobie to pragnienie. On chce się spotkać z tą kobietą. I to On zaczyna rozmowę. Bo my nigdy byśmy tej rozmowy nie rozpoczęli. My byśmy chowali się za swoimi konwenansami. On chce z nami rozmawiać. Mówi, daj mi pić. Bóg odsłania przed człowiekiem swoje pragnienie. Pragnę. Ciebie potrzebuję. Ty jesteś mi potrzebny. Ciebie kocham. Święty Augustyn pięknie tłumaczył ten fragment, mówiąc, Bóg pragnie naszego pragnienia. To znaczy Bóg pragnie, abyśmy Go pragnęli. Nie ma nic, co bardziej mogłoby skłonić kochaną osobę do miłości, niż świadomość, że kochający bardzo jej pragnie. Bóg pragnie Ciebie. Nawet jeżeli dzisiaj większości z nas wydawało się, że mamy w sobie pragnienie, aby tu przyjść, aby się dzisiaj tutaj rano modlić, to musimy sobie uzmysłowić, w Bogu to pragnienie jest o wiele większe. On chce z Tobą się spotkać. Jemu na Tobie zależy. Ty jesteś najważniejszy. W tej kobiecie z Samarii z pustym dzbanem każdy z nas powinien się rozpoznać. Nosimy w sobie pragnienie i doświadczamy pustki, miałkości. Tęsknimy za zaspokojeniem tego największego pragnienia naszego serca, tej nadziei, że chcemy żyć pełnią sensu naszego życia. Szukamy studni, z której moglibyśmy zaczerpnąć, aby móc się nasycić, bo to pragnienie nas dławi. Chcemy żyć pełnią życia i doświadczamy pustki. I o dziwo tych studni w dzisiejszym świecie jest bez liku. I każda kusi, zaczerpnij ze mnie. Ale kiedy z tej studni tego świata zaczerpniemy, okazuje się, że pojawia się w nas niszczące rozczarowanie. Wcale ta studnia nie gasi tego pragnienia.
Dzisiejszy świat mami nas, że życie polega na gromadzeniu dóbr materialnych. To szalona mentalność konsumpcji rozbudza w nas pragnienie i potem go nie zaspokaja. Dzisiejszy świat wmawia nam, że świat jest nieustanną pogonią za tym, co nowe, a potem zostawia w nas niedosyt i pustkę. Wmawia nam, że życie to nieustanne osiąganie kolejnych i kolejnych sukcesów, a potem pozostawia w nas rozczarowanie. Za czym tęsknisz? Czego pragniesz? Jakie jest twoje pragnienie twojego serca? Gdzie zużywasz całą energię swojego życia? Kobieta, którą od dzisiaj spotykamy w Ewangelii, miała 5 mężów, a szósty, z którym żyła pod jednym dachem, nawet nim nie był. Myślę, że każdy z nas to wyczuwa. W tej kobiecie jest ogromne pragnienie bycia kochaną. Chce kochać i być kochaną. Znamy to pragnienie z autopsji. Chcemy być przyjęci i zaakceptowani tacy, jacy jesteśmy. I ta kobieta, podobnie jak my często w tych pragnieniach miłości, jesteśmy pokaleczeni, nieszczęśliwi. Ona wiele razy w życiu próbowała, wiele razy się starała i za każdym razem zostawała z pustym dzbanem, z pustką, z nienasyceniem, z niespełnieniem. I ciągle to pragnienie w niej, podobnie jak w nas, jest. Bóg mówi: pragnę Ciebie. Zobaczyć Boga, który nie chce nam dać czegoś. On chce nam dać siebie. Relację z sobą. Wiara nie polega na przylgnięciu do jakichś prawd, do jakichś wartości, do jakiegoś światopoglądu. Wiara polega na przylgnięciu do osoby. Zbawienie polega na spotkaniu kogoś, kto kocha nas tak bardzo, że będzie gotowy oddać za nas swoje życie. W Chrystusie to nie jest tylko obietnica bez pokrycia. W Chrystusie jest to konkretne wydarzenie. On oddał za ciebie i za mnie życie, abym ja mógł żyć pełnią życia. On za mnie umarł. Jestem tak ważny dla Niego, że On położył na szali samego siebie. I mówi: pragnę. Czy widzisz moje pragnienie? To, co może zaspokoić to najgłębsze pragnienie ludzkiego serca, to jest relacja z Bogiem, więź z Nim, bliskość, do której On nas zaprasza.
I inicjatorem tego spotkania nie jestem ja ani ty, ale On. On chce się z tobą spotkać. On chce wejść w tą relację. Jemu jest to konieczne. Samaria to ziemia niewiary. Samaria to ziemia pogan. Każdy z nas ma w sobie taką pogańską ziemię. Każdy z nas doskonale wie, gdzie w tobie i we mnie jest ten grzech, który powoduje naszą śmierć, naszą pustkę, to, że wewnętrznie jesteśmy susi. I On mówi, ja muszę wejść w tą ziemię twojej niewiary. Ja nie chcę przychodzić tam, gdzie jest miłość, gdzie jest porządność, gdzie jesteś poukładany. Chcę wejść w to miejsce, gdzie jesteś strasznie poraniony. Chcę wejść w to miejsce i je uleczyć, abyś nie żył już byle jak, ale żył pełnią życia. Kiedy czyta się Pismo Święte, wszystkie wielkie miłości rozpoczynają się przy studni. Izaak zakochał się w Rebece i po raz pierwszy ją pocałował właśnie przy studni. Jakub zakochał się w Racheli, swojej żonie, kiedy ją ujrzał przy studni. Mojżesz zakochał się w Seforze właśnie przy studni, bo tam ją spotkał i tam ją pocałował, jej zapragnął. Tak samo jest z Jezusem i Samarytanką, tak samo jest z tobą i Bogiem. W życiu każdego z nas miała miejsce już ta studnia. To wydarzenie studni już w nas się wydarzyło. On nas tam spotkał. To jest mój i twój chrzest. Cały Wielki Post, te 40 dni, które przeżywamy, prowadzą do odnowienia przyrzeczeń chrzcielnych. To znaczy, mam sobie przypomnieć swoją tożsamość, kim jestem w oczach Pana Boga, jak bardzo On mnie kocha. Chrzest nie jest wydarzeniem przeszłym. On jest wydarzeniem aktualnym. Ja jestem ochrzczony. Przypomnij sobie ten moment, kiedy Chrystus chciał się z tobą spotkać i powiedział: pragnę. Dzisiaj Bóg chce mówić do mojego i twojego serca. Przypomnij sobie ten dzień, kiedy wziąłem chleb w swoje ręce i przemieniłem go w swoje ciało, aby cię nim nakarmić, nasycić. Przypomnij sobie ten dzień, kiedy z miłości do ciebie umarłem na krzyżu, ostatkiem sił szepcząc: pragnę.
Twojej miłości. Przypomnij sobie ten dzień, kiedy zmartwychwstając pokonałem śmierć, pokazując, że moja miłość do Ciebie jest silniejsza niż śmierć. Daj się pociągnąć tą miłością. Zobacz, jak jesteś kochany. Zachwyć się tą miłością, tym pragnieniem Boga w stosunku do Ciebie. Jak On Ciebie pragnie. Kto do mnie przychodzi, nigdy nie będzie łaknął, nigdy nie będzie pragnął. Bóg nie chce nam dawać siebie, nie chce nam dawać czegoś, On chce nam dać siebie, relację z sobą, gwarancję życia pełnego, sytego, sensownego. Niech dzisiejszą naszą modlitwą w czasie tej liturgii będą słowa Samarytanki. Panie, daj mi tej wody, abym już nie szukał po omacku studniach tego świata. Nie szukał, bo te studnie nie mogą zaspokoić mojego pragnienia miłości, ale żebym zapragnął Ciebie, za Tobą zatęsknił. Daj mi tej wody, Panie. Amen.